Rozmowa bardzo polityczna, Iwona Krzyżak, a ze mną Piotr Czerniejewski. Trochę potrwa przedstawienie pana, bo sporo funkcji, wiceprzewodniczący Zarządu Krajowego Młodej Lewicy i wiceprzewodniczący Nowej Lewicy w Koninie. Działacz społeczny, działacz polityczny, kiedyś związany z Młodzieżową Radą Miasta, w młodzieżowym strajku klimatycznym. No sporo by tego wymieniać, ale przejdziemy już do konkretnych pytań. Władze Konina podczas kryzysu. Oszczędzanie z jednej strony, z drugiej strony nagrody dla wybranych. Jak pan to skomentuje?
Przede wszystkim wydaje mi się, że władze miasta Konina mają takie bardzo, bardzo stare podejście z lat 90. do zarządzania miastem i nie zachowują się jak gospodarze, którzy powinni dbać o potrzeby mieszkańców, tylko tak naprawdę tną na wszystkim, co się da, tylko nie na sobie. I problem polega na tym, że w dzisiejszym podejściu do zarządzania miastem nie powinniśmy ciąć na komunikacji publicznej, na edukacji, na tych wszystkich usługach, z których korzystają mieszkańcy, tylko tak naprawdę skupić się na inwestycjach w człowieka. Po tym, jak miasto Konin w ciągu ostatnich lat wydało 200 milionów złotych na inwestycje w nowe drogi, na to były pieniądze, nie było pieniędzy na nowe żłobki, na rozwój przedsiębiorczości, na wsparcie młodych osób, wejście na rynek pracy i tak dalej.
Panie Piotrze, wejdę panu w słowo, ale po co w Koninie nowe żłobki, skoro Konin się wyludnia w zastraszającym tempie?
No właśnie dlatego, że Konin dlatego się wyludnia, bo właśnie nie ma żłobków, nie ma miejsc pracy dla młodych osób i tak dalej. I bardzo często młodzi ludzie wyjeżdżają stąd, bo nie mogą znaleźć taniego mieszkania, bo miejsca w żłobkach są przepełnione i musieliby iść do prywatnego żłobka, na co ich nie stać. I te wszystkie rzeczy w czasach kryzysu wydają się być surrealistyczne, nie ma na to pieniędzy, ale jak sobie spojrzymy na historię, na przykład na odległy przykład planu Marshalla, czy na przykład bardziej przyziemny miasto Słupsk, które było w ogromnych długach i tak jak wiemy, Robert Biedroń rozpoczął erę wielkich inwestycji właśnie w człowieka, w budowę nowych żłobków, mieszkań, wsparcie młodych osób, wsparcie przedsiębiorców i tak dalej. To zaprocentowało, długi miasta się zmniejszyły i miasto się zaczęło rozwijać. Jeżeli w Koninie będziemy ciąć, to to nic nie zmieni, bo samym cięciem nadal będziemy w pewnej zapaści gospodarczej. Jeżeli zaczniemy inwestować pieniądze w rozwój, to to nam zaprocentuje. Oczywiście trzeba będzie na początku wyłożyć jakąś kwotę pieniędzy, ale to się po prostu w pewnym okresie czasu zwróci.
Panie Piotrze, tylko jak wyłożyć i co wyłożyć, jak jest kryzys? Cały czas nam mówią, że finanse publiczne, finanse miasta są w katastrofalnym stanie.
Przede wszystkim Czekają nas pieniądze z nowej perspektywy unijnej. Oczywiście czekamy na zatwierdzenie Krajowego Planu Odbudowy, ale tam są zapisy, które do tej pory nie były w poprzednich perspektywach. Chociażby są zapisy, które umożliwiają inwestowanie w nowe mieszkania. I tam jest naprawdę sporo środków, które uważam, że powinniśmy właśnie na te inwestycje wykorzystać. I tak jak do tej pory środki unijne w naszym mieście w większości szły, no właśnie, na infrastrukturę, na nowe drogi, no to mam wrażenie, że to są nowe drogi, po których nie będzie miał kto jeździć, bo wszyscy stąd wyjadą. Więc kiedy ta perspektywa unijna się pojawi, te środki no właśnie powinniśmy spożytkować na inwestycje w człowieka.
O ile się pojawi, bo mamy z tym duże problemy, jak wiemy. Panie Piotrze, nieformalna koalicja PO i SLD w Radzie Miasta jest? Ona jeszcze jest? Czy już jej nie ma? Czy trzeszczy? A może dobrze się ma?
Powiem tak, to jest koalicja, która tak naprawdę nie jest spisana na żadnym papierze, nie ma oficjalnego dokumentu.
Dlatego użyłam słowa nieformalna.
Tak, i tak naprawdę radni Nowej Lewicy po prostu wspierają w głosowaniach większość rządzącą w naszym mieście i na razie tak to się odbywa.
A gdyby pan miał ocenić pracę radnych Lewicy, Tomasz Andrzej Nowak, pan Piguła, pan Wojdyński, to
Powiem tak, ja osobiście jestem osobą młodą i powiem bardzo szczerze, bardzo często różnię się z osobami starszymi, nie tylko z innych partii, ale także z mojej własnej partii, więc czasami ta opinia jest negatywna i powiem to szczerze, ale czasami ta opinia jest pozytywna, bo jeżeli przychodzę z jakimś tematem do radnych, na przykład 2 lata temu przyszedłem ze stanowiskiem do spraw kryzysu klimatycznego, to stanowisko było przyjęte przez komisję i tutaj radni Lewicy bardzo mi w tym pomogli. Także są sprawy, w których się dogadujemy i faktycznie jest oferowana mi pomoc w moich własnych działaniach i inicjatywach, ale są głosowania, z którymi się nie zgadzam z radnymi Lewicy.
na przykład?
No na przykład głosowanie w sprawie wycofania darmowych przejazdów komunikacją publiczną dla młodych osób w Koninie. Więc te różnice są i one wynikają po prostu z pewnego podejścia pokoleniowego, ale mam wrażenie, że w każdej partii, demokratycznej partii powinno być takie miejsce na dyskusję i na pewne różnice, no bo nie jesteśmy Prawem i Sprawiedliwością, gdzie jest tylko jedna narzucona wizja z góry i zero pola do dyskusji.
No a czy Tomasz Andrzej Nowak, pan Piguła, pan Wojdyński powinni według pana znaleźć się w kolejnej radzie po wyborach?
Tak naprawdę o tym zdecydują wyborcy. Jeżeli
Ale pana zdaniem.
Pana zdaniem, czy taka powinna być reprezentacja lewicy? Tak ona powinna wyglądać w nowej Radzie Miasta?
Wydaje mi się, że na pewno powinna być odmłodzona ta reprezentacja i powiem szczerze, jeżeli Lewica uzyskałaby dużo mandatów, to jak najbardziej uważam, że powinno być miejsce dla osób zasłużonych i mających jakieś doświadczenie, ale jeżeli ta liczba mandatów będzie taka sama, to uważam, że powinna nastąpić pewna zmiana pokoleniowa i jednak osoby chociażby związane z Młodą Lewicą powinny mieć szansę znaleźć się w tej radzie i zaprezentować pewien nowy głos. Bo o ile ja oczywiście mam szacunek do tej działalności radnych, to, że ten mandat jest sprawowany przez niektórych już można powiedzieć prawie 20 lat, tak naprawdę przychodzi taki moment w polityce, gdzie trzeba zejść ze sceny, ale z pewnym doświadczeniem i przekazać pałeczkę młodszemu pokoleniu, więc wydaje mi się, że to jest ten moment.
Przekazanie pałeczki odbędzie się według pana bezkrwawo?
Znaczy bezkrwawo. Miejsce na listach znajdzie się dla osób młodych z Młodej Lewicy.
Ale chodzi o miejsce, tak? Czy to będzie jedynka, czy dwójka?
Tak, oczywiście. Ale wydaje mi się, że rozmowy z partią są jeszcze nie prowadzone, bo oczywiście wybory jeszcze przed nami za półtora roku. Ale z takich wstępnych rozmów jest deklaracja, że młode osoby będą miały dobre miejsca na listach i będą to miejsca tak zwane biorące.
Czy Lewica w Koninie jest skazana na Platformę Obywatelską? Jakie inne opcje wchodzą w grę?
Znaczy skazana, nie skazana. Ja osobiście nie lubię się skupiać na takim myśleniu, że o, z tymi współpracujemy, z tymi nie współpracujemy i tak dalej, tworzymy jakieś koalicje i nie wiadomo co, bo to też widać po mojej działalności, że mnie interesują konkretne sprawy i konkretne inicjatywy. Więc jeżeli Lewica w przyszłości miałaby stworzyć klub w Radzie Miasta, to chciałbym, żeby to był klub, który się skupia na konkretnych projektach uchwał, konkretnych pomysłach na to, jak powinno wyglądać miasto Konin, a nie myśleniu o tym, z kim wchodzimy w koalicję. To jest tak naprawdę rzecz drugorzędna i to mi się w polityce nie podoba, że skupiamy się na tym, że tu jesteśmy w koalicji, tu nie jesteśmy. To jest sprawa drugorzędna. Dla mnie najważniejsze są konkretne projekty uchwał i pomysły na miasto Konin.
Panie Piotrze, jest pan również przewodniczącym, szefem Stowarzyszenia Młodzi Lokalsi. I czy myśli pan, że właśnie gdzieś w tym sektorze są wasi potencjalni wyborcy, jeżeli chodzi o NGO-sy?
Czy koalicje ewentualne do zawiązania przed wyborami?
Znowu nie czepiałbym się słowa koalicję, bo mówię, to jest sprawa, która wychodzi jakby na samym końcu, ale na pewno jeśli chodzi o środowisko, w którym ja się obracam, no to jest właśnie środowisko osób, które działają w organizacjach pozarządowych i moja działalność nie jest tylko polityczna, ale także stricte społeczna, więc no na pewno te wszystkie postulaty, o których mówię, to są postulaty, z którymi to środowisko się zgadza, to są takie same postulaty i wydaje mi się, że ze sporą liczbą osób z sektora NGO-sów no mam właśnie podobną wizję na miasto Konin.
Przymierza. No ale w związku z tym, że to rozmowa bardzo polityczna, muszę pana o to zapytać. Pana polityczne plany, najbliższe wybory. I co? Radny? Prezydent Konina?
Na prezydenta Konina jeszcze jestem za młody i nie chciałbym w tym wieku na pewno startować, jeszcze dla mnie jest za wcześnie. Ale powiem szczerze, że przed wyborami samorządowymi mamy jeszcze wybory parlamentarne.
Parlament?
I w tych wyborach będzie można postawić krzyżyk przy moim nazwisku, tak tylko powiem. Na razie nie są jeszcze prowadzone rozmowy dotyczące miejsc i tak dalej, ale no z pewnością będę osobą, która w tych wyborach wystartuje. Więc
Czyli nie Rada Miasta, a parlament.
znaczy, zobaczymy, jak pójdzie w wyborach parlamentarnych. Obawiam się, że niestety sufit jest dosyć trudny do przebicia się pośród tych nazwisk, które są na giełdzie, że tak powiem, od wielu, wielu lat. Więc będzie to ciężkie, ale zobaczymy. Jeżeli się nie uda w wyborach parlamentarnych, to wtedy oczywiście w wyborach do Rady Miasta Konina wystartuję.
Miejsce Nowej Lewicy w przyszłym parlamencie, w przyszłej Radzie Miasta. Jak pan to widzi?
Przede wszystkim wszystkie sondaże w ostatnich miesiącach pokazują, że Prawo i Sprawiedliwość nie będzie miało większości i to opozycja stworzy rząd po wyborach. Niezależnie od tego, czy opozycja pójdzie na jednej liście, czy na osobnych listach, jest wola polityczna, aby stworzyć wspólny rząd po wyborach. I Lewica będzie chciała być częścią tego opozycyjnego, no wtedy już częścią obozu rządzącego. Więc w to celujemy i mam nadzieję, że w końcu uda się odsunąć PiS od władzy, a współpraca opozycji i mniejsze tarcia, bo te tarcia były widoczne w ostatnim roku. W tym roku już te relacje z partiami opozycyjnymi są na tyle wypracowane, że jest ta wola współpracy, chociażby w postaci paktu senackiego, to znaczy wystawienia jednego kandydata, kandydatki do Senatu w każdym okręgu wyborczym.
Panie Piotrze, dziękuję za dzisiejszą wizytę w naszym studio. Państwu życzymy niezmiennie miłej niedzieli. To była rozmowa bardzo polityczna.
Dziękuję bardzo.